Hej, witaj w czwartym odcinku podcastu Krok w Rok. Dzisiaj opowiem Ci o roku, który na zawsze odmienił rzymski bieg historii. O roku, w którym umarł człowiek, a narodziła się instytucja. O roku, który ustanowił precedens trwający przez następne trzy wieki. Rok czternasty naszej ery. dziewiętnastego sierpnia tego roku w małym miasteczku Nola koło Neapolu umiera Gajusz Juliusz Cezar Oktawian August. Ma siedemdziesiąt pięć lat. Jak na tamte czasy to wiek patriarchy. Rządził przez czterdzieści cztery lata. Był jedynym władcą, jakiego znało pokolenie urodzone po wojnach domowych. Ale August umiera nie tylko jako człowiek. Umiera jako założyciel systemu, który musi teraz sprawdzić się bez swojego twórcy. Po raz pierwszy w historii świata władza cesarska ma przejść z ojca na syna. Nie przez zamach stanu, nie przez wojnę domową, ale przez testament i adopcję. To eksperyment, którego nikt wcześniej nie przeprowadził. Czy można przekazać władzę absolutną jak zwykłe dziedzictwo? Czy poddani będą słuchać nowego władcy tylko dlatego, że wybrał go poprzedni? Dzisiaj opowiem Ci, jak wyglądała pierwsza sukcesja w historii Cesarstwa Rzymskiego i dlaczego to, co wydarzyło się w czternastym roku, ustawiło wzorzec dla wszystkich przyszłych cesarzy. Lato czternastego roku. August przebywa w swojej willi w Noli. To nie przypadek. To miasto, w którym zmarł jego adoptowany ojciec Gajusz Juliusz Cezar. Tam, gdzie zaczęła się jego droga do władzy, tam też ma się skończyć. Cesarz jest chory od kilku miesięcy. Problemy żołądkowe, gorączka, osłabienie, ale jego umysł pozostaje ostry. Przez ostatnie tygodnie życia August dyktuje swoje pamiętniki, poprawia testament, układa instrukcje dla następcy. Towarzyszą mu tylko najbliżsi, przede wszystkim Liwia, żona, z którą przeżył ponad pół wieku. To ona będzie przy nim w ostatnich chwilach, to ona będzie pierwszym świadkiem końca epoki. Według Swetoniusza August miał w ostatnich dniach pytać ludzi, czy dobrze odegrał swoją rolę. To nieprzypadkowe słowa. Całe jego życie było teatrem. Teatrem władzy, teatrem polityki, teatrem, w którym były republikański patrycjusz wcielał się w rolę pierwszego obywatela. Ale w tych ostatnich dniach teatr się kończy. August wie, że umiera. Wie, że jego śmierć będzie testem dla całego systemu, który stworzył. Czy przetrwa bez niego? Czy Tyberiusz potrafi utrzymać to, co on zbudował? dziewiętnastego sierpnia około południa August oddaje ostatni oddech. Jego rzekomo ostatnie słowa to pytanie do przyjaciół. Czy dobrze zagrałem komedię życia? Inne źródła mówią o słowach do ludu. Klaszczcie, obywatele, komedia skończona. Liwia natychmiast wysłała gońców do Rzymu, ale wiadomość o śmierci cesarza musi zostać zatajona do momentu, gdy wszyscy kluczowi gracze będą na swoich miejscach.
Tyberiusz jest daleko w Ilirii. Sprawdza granice. Germanik dowodzi nad Renem. Trzeba dać czas na powrót. Przez trzy dni ciało Augusta leży w willi w Noli, a urzędnicy udają, że cesarz tylko choruje. To pierwszy akt wielkiego spektaklu sukcesji. Kiedy ciało Augusta dociera do Rzymu, senat gromadzi się na nadzwyczajnym posiedzeniu. Konsulowie odczytują testament cesarza. To nie jest zwykły dokument. To manifest polityczny, który ma legitymizować nowy porządek. Testament składa się z trzech części. Pierwsza to stan imperium. Szczegółowy spis prowincji, legionów, finansów. August pokazuje, że pozostawia następcy państwo w doskonałym stanie. Druga część to prywatne zapisy. Kto co dziedziczy, jakie fundusze przechodzą na rzecz państwa. Ta część dotyczyła także żołnierzy i obywateli, co pokazuje, że August myślał o nich do końca. Trzecia część to jego własne dzieło. Res Gestae Divi Augusti, spisane osiągnięcia. Ale najważniejsze jest to, czego w testamencie nie ma. Nie ma wątpliwości, kto jest następcą. Nie ma alternatywnych kandydatów, nie ma instrukcji na wypadek, gdyby Tyberiusz odmówił. August tak skonstruował sukcesję, że wydaje się naturalna, oczywista, jedyna możliwa. To mistrzowska konstrukcja polityczna. Tyberiusz nie przyjmuje władzy przez własne ambicje. Wykonuje ostatnią wolę Augusta. Senat nie wybiera nowego władcy. Zatwierdza testament poprzednika. Lud nie akceptuje uzurpatora. Wita nowego dziedzica. Ale ten testament to coś więcej niż prawny dokument. To pierwsza instrukcja obsługi dla systemu sukcesji cesarskiej. August nie tylko przekazuje władzę, pokazuje, jak ma się ją przekazywać. Ustanawia precedens, który będzie obowiązywał przez wieki. Przyszli cesarze będą naśladować jego model. Hadrian adoptuje Antoniusa Piusa, Antonius adoptuje Marka Aureliusza, Marek Aureliusz przekazuje władzę Komodowi. Każdy z nich użyje tego samego wzorca. Adopcja, testament, legitymizacja przez poprzednika. August nie stworzył tylko imperium, stworzył sposób jego dziedziczenia. Pogrzeb Augusta to największy spektakl, jaki widział starożytny świat. Procesja ciągnie się przez pół Rzymu. Niosą ją pretorianie, senatorzy, magistraci. Za trumną idzie cała rodzina cesarska, a za nią delegacje z każdej prowincji. Ale to nie tylko ceremonia żałobna. To polityczny manifest. Rzym pokazuje światu, że system funkcjonuje, że władza przechodzi spokojnie, dostojnie, bez wstrząsów. Ciało Augusta zostaje skremowane na polu marsowym. Zgodnie z tradycją z płonącego stosu ulatuje orzeł, symbol duszy odchodzącej do bogów. Ale w przypadku Augusta symbolika jest jeszcze bogatsza. Jeden ze świadków przysięga, że widział duszę cesarza wznoszącą się do nieba.
To moment, w którym człowiek staje się Bogiem. Senat oficjalnie deifikuje Augusta, nadając mu tytuł Divus Augustus, boski August. Powstaje jego kult, budowane są świątynie. Przeniesienie prochów do mauzoleum Augusta to kolejny teatralny moment. Ogromna, cylindryczna budowla, największy grobowiec w historii Rzymu. Tam spoczną prochy założyciela dynastii, tam będą chcieli spocząć jego następcy. Ale deifikacja to nie tylko ceremonia, to polityczny instrument. Tyberiusz nie jest już tylko następcą Augusta, jest synem Boga. Kto może kwestionować prawo boskiego syna do tronu? Tyberiusz Klaudiusz Neron to mężczyzna, który władzy nigdy nie chciał. Przynajmniej tak twierdził. Kiedy senat oferuje mu wszystkie tytuły Augusta, długo się waha. Mówi, że to brzemię zbyt ciężkie dla jednego człowieka, że wolałby, żeby senat sam rządził. Ale czy mówi szczerze? Tacyt ma wątpliwości. Im bardziej się wzbraniał, tym bardziej wydawał się pragnąć. Tyberiusz ma wtedy pięćdziesiąt pięć lat. To doświadczony generał, który walczył w Germanii, Panonii i Ilirii. Sprawny administrator, który zarządzał prowincjami, ale to też człowiek naznaczony przez osobistą tragedię. August zmusił go do rozwodu z ukochaną żoną Wipsanią Agrypiną, żeby mógł poślubić Julię, jedyną córkę cesarza. Małżeństwo było nieszczęśliwe. Julia była rozpustna, Tyberiusz ponury i zamknięty w sobie. Kiedy August adoptował Tyberiusza, nie było to uznanie zasług, ale polityczna konieczność. Tyberiusz nie ma naturalnej charyzmy Augusta. Nie umie przemawiać do tłumów, nie jest popularny wśród ludu. Żołnierze go szanują, ale nie kochają. Senat go akceptuje, ale bez entuzjazmu. To pierwszy przypadek w historii, kiedy władza cesarska przechodzi na kogoś, kto nie jest jej naturalnym kandydatem. August był charyzmatycznym przywódcą, który zdobył władzę przez talenty. Tyberiusz to kompletny administrator, który dostał władzę przez adopcję. Ale może właśnie to było genialne w systemie Augusta. Pokazał, że cesarstwo nie zależy od osobowości cesarza, że może funkcjonować nawet wtedy, gdy władcą jest człowiek przeciętny. Posiedzenie Senatu, na którym Tyberiusz formalnie przyjmuje władzę, to fascynujący spektakl polityczny. Wszyscy wiedzą, jak to się skończy, ale wszyscy muszą zagrać swoją rolę. Tyberiusz wchodzi do kurii jako obywatel. Senatorowie wstają na jego cześć, już nie jako przed równym sobie, ale przed przyszłym władcą. Ale formalnie jest jeszcze tylko prywatnym człowiekiem. Konsulowie odczytują testament Augusta. Senat wysłuchuje w milczeniu. Potem jeden z senatorów, wcześniej umówiony, wstaje i proponuje, żeby Tyberiusz przyjął wszystkie tytuły i kompetencje swojego ojca. Tyberiusz odmawia. Mówi o ciężarze władzy, o tym, że senat powinien rządzić sam. Senatorowie nalegają. Tyberiusz znów się waha. Niektórzy senatorowie padają na kolana, błagając, żeby przyjął władzę. To choreografia, ale choreografia o głębokim znaczeniu. Tyberiusz pokazuje, że władzy nie żąda. Przyjmuje ją na życzenie Senatu. Senat pokazuje, że nie opiera się sukcesji. Błaga o nią. Wszyscy udają, że to dobrowolny wybór, nie polityczna konieczność. W końcu Tyberiusz ustępuje prośbom. Przyjmuje tribunica potestas, władzę trybuna ludowego.
Przyjmuje imperium, dowództwo nad armią, przyjmuje Pontifex Maximus, najwyższe kapłaństwo. Ale robi to niechętnie, jakby mu to ciążyło. To teatr, ale teatr przemyślany. Tyberiusz unika wrażenia, że jest uzurpatorem. Wygląda na człowieka, który poświęca się dla dobra państwa. Ten wzorzec będzie powtarzany przez następne wieki. Każdy cesarz będzie niechętnie przyjmował władzę, każdy będzie podkreślał, że robi to dla dobra Rzymu, nie dla własnych ambicji. To część rytuału sukcesji ustanowionego przez Augusta. Ale podczas gdy w Rzymie trwa teatr sukcesji, na granicach wybucha prawdziwy kryzys. Legiony stacjonujące w Panonii się buntują. Wiadomość o śmierci Augusta dociera do obozów nad Dunajem w kilka dni po pogrzebie. Żołnierze wiedzą, że to moment przełomowy. Stary cesarz nie żyje, nowy dopiero się utrwala. To najlepszy czas, żeby wymusić lepsze warunki. Żołnierze mają powody do niezadowolenia. Służą dwadzieścia pięć lat zamiast szesnastu, jak obiecywano. Żołd jest niski, wypłacany nieregularnie. Po zakończeniu służby dostają ziemię w odległych prowincjach, nie w Italii. Ale to nie jest zwykły bunt o warunki służby. To próba wywołania kryzysu dynastycznego. Żołnierze wołają, że może lepiej byłoby, gdyby władzę objął ktoś inny. Może Germanik, może któryś z generałów. Bunt rozpoczyna się od zabicia centuriona Gnejusza Lucjusza, który próbuje utrzymać dyscyplinę. Potem żołnierze opuszczają obozy, zaczynają plądrować okoliczne wsie. Namiestnik Panonii, Juliusz Bles, traci kontrolę nad sytuacją. Tyberiusz wysyła do Panonii swojego syna Druzusa Młodszego z jednym legionem i pretorianami. To pierwsza próba nowego cesarza. Czy potrafi utrzymać armię w szachu? Druzus przybywa do obozu buntowników w towarzystwie Sejana, prefekta pretorianów. Żołnierze ich otaczają, grożą. Sytuacja jest napięta. Jeden niewłaściwy ruch i może dojść do masakry. Ale Druzus zachowuje spokój. Nie grozi, nie obiecuje, czeka. I wtedy dzieje się coś, co zmienia wszystko. Zaćmienie księżyca. Żołnierze interpretują to jako zły omen. Bogowie są niezadowoleni z buntu. Strach bierze górę nad gniewem. Część żołnierzy zaczyna się wycofywać. Druzus wykorzystuje moment. Obiecuje rozpatrzenie postulatów, ale tylko po powrocie do dyscypliny. Żołnierze się wahają. Niektórzy chcą dalej się buntować, inni wracają do obozów. W końcu bunt się rozpada. Druzus młodszy aresztuje przywódców, resztę żołnierzy rozdziela między inne legiony. Kryzys w Panonii zostaje zażegnany. Ale o ile w Panonii bunt został szybko stłumiony, o tyle w Germanii sytuacja jest o wiele poważniejsza. Tam dowodzi Germanik, bratanek i adoptowany syn Tyberiusza. I żołnierze go kochają. Germanik ma dwadzieścia dziewięć lat. Jest przystojny, charyzmatyczny, odważny. Jego ojciec, Drusus Starszy, zginął w Germanii, walcząc z plemionami. Żołnierze widzą w Germaniku kontynuatora rodzinnych tradycji. Kiedy dociera wiadomość o śmierci Augusta, żołnierze zaczynają się zastanawiać. Dlaczego władcą ma być ponury Tyberiusz, a nie ukochany Germanik? Przecież to Germanik walczy na pierwszej linii. To on zdobywa zwycięstwa, podczas gdy Tyberiusz siedzi w Rzymie.
Bunt w Germanii zaczyna się podobnie jak w Panonii. Żołnierze żądają poprawy warunków służby, ale szybko przekształca się w coś więcej. W próbę obalenia nowego cesarza. Żołnierze otaczają namiot Germanika. Domagają się, żeby przyjął tytuł cesarza. Mówią, że popierają go wszelkie legiony nad Renem, że może liczyć na wsparcie w walce z Tyberiuszem. Germanik jest w strasznej sytuacji. Jeśli przyjmie ofertę żołnierzy, stanie się uzurpatorem. Będzie musiał walczyć z Tyberiuszem, co oznacza nową wojnę domową. Ale jeśli odmówi, może stracić kontrolę nad armią. Germanik szybko decyduje się na dramatyczny gest. Wyciąga swój miecz i grozi, że zabije się, jeśli żołnierze nie wrócą do posłuszeństwa. Mówi, że woli umrzeć, niż zdradzić swojego ojczyma. Żołnierze są wstrząśnięci. Część z nich nadal chce kontynuować bunt, ale inni zaczynają się wycofywać. Germanik wykorzystuje moment, obiecuje przekazać ich postulaty Tyberiuszowi. Obiecuje, że będzie ich bronił przed karą, ale najtrudniejsze jest jeszcze przed nim. Musi przekonać żołnierzy, że Tyberiusz jest prawowitym cesarzem, że nie ma alternatywy, że jedyną opcją jest posłuszeństwo. W końcu mu się udaje. Bunt się rozpada, ale Germanik wie, że jego pozycja jest teraz bardzo delikatna. Żołnierze pokazali, że wolą jego niż Tyberiusza, a to może oznaczać problemy w przyszłości. Germanik wraca do Rzymu jako bohater. Stłumił bunt, zachował lojalność, uratował dynastię. Tyberiusz go nagradza, senat go chce. Ale czy naprawdę? Popularność Germanika to jednocześnie jego siła i słabość. Żołnierze go uwielbiają, lud go kocha. Nawet senatorowie mówią, że to on powinien był zostać cesarzem. Ale właśnie dlatego stanowi zagrożenie dla Tyberiusza. Tyberiusz ma świadomość, że jest cesarzem z konieczności, nie z wyboru. Że gdyby ludzie mogli wybrać, wybraliby Germanika. To psychologiczne obciążenie, które będzie ciążyć na nim przez całe panowanie. Germanik sam nie szuka władzy. Jest lojalny wobec Tyberiusza, ale jego sama obecność przypomina wszystkim, że jest alternatywa, że władza mogła być inna. To dylemat, który będzie się powtarzać w historii cesarstwa. Co zrobić z popularnym spadkobiercą? Jak neutralizować zagrożenie, nie niszcząc przy tym rodziny? Tyberiusz na razie wybiera kompromis. Wysyła Germanika na wschód, daleko od Rzymu i od legionów. Oficjalnie to awans, ma uporządkować sprawy partyjskie. Nieoficjalnie to wygnanie. Germanik wyjeżdża z Rzymu w roku siedemnastym. Nigdy już nie wróci. Umrze w Syrii w roku dziewiętnastym w niewyjaśnionych okolicznościach. Niektórzy będą podejrzewać, że został otruty na zlecenie Tyberiusza. Ale to już historia na później. Na razie Germanik jest żywy, popularny i niebezpieczny, a Tyberiusz musi nauczyć się żyć w cieniu swojego adoptowanego syna. Najważniejszą postacią w nowym układzie sił jest kobieta, która oficjalnie nigdy władzy nie miała. Liwia, matka Tyberiusza i wdowa po Auguście. Liwia ma sześćdziesiąt dziewięć lat. Przeżyła pięćdziesiąt dwa lata małżeństwa z Augustem. Była przy nim podczas wszystkich kluczowych momentów.
Wie, jak funkcjonuje machina władzy lepiej niż ktokolwiek inny. Po śmierci Augusta staje się najbardziej wpływową kobietą w imperium. Kontroluje dostęp do Tyberiusza, prowadzi własną korespondencję z namiestnikami prowincji, otrzymuje delegacje z królestw klienckich. Tyberiusz szanuje matkę, ale też się jej obawia. Liwia jest silna, ambitna, bezwzględna. Wie, że bez jej wsparcia nie zostałby cesarzem, ale to oznacza też, że jest wobec niej w długu. Związek między matką a synem staje się jednym z kluczowych elementów nowego systemu. Tyberiusz formalnie ma pełnię władzy, ale Liwia ma na niego ogromny wpływ. To nieformalna współwładza, która trwa do śmierci Liwii w roku dwudziestym dziewiątym. Senat nadaje Liwii tytuł Matka Ojczyzny. To pierwsza kobieta w historii Rzymu, która otrzymuje oficjalny tytuł polityczny. Pokazuje to, jak bardzo zmieniła się natura rzymskiej władzy. Liwia ustanawia wzorzec dla przyszłych cesarzowych. Kobiety z rodziny cesarskiej przestają być tylko ozdobą dla dworu. Stają się pełnoprawnymi graczami politycznymi. Agrypina, Messalina, Plotyna – wszystkie będą naśladować model Liwii. Rok czternasty kończy się sukcesem. Tyberiusz jest cesarzem, legiony są wierne, prowincje płacą podatki, granice są bezpieczne, system Augusta przeszedł test. Ale jaki to był test? Czy rzeczywiście sprawdzono, że system może funkcjonować bez swojego twórcy? Prawda jest bardziej skomplikowana. Sukcesja przebiegła spokojnie, ale tylko dzięki temu, że wszyscy kluczowi gracze chcieli, żeby się udała. Tyberiusz nie miał konkurentów, Germanik pozostał lojalny, senat nie protestował, prowincje nie widziały alternatywy. Ale co by się stało, gdyby sytuacja była inna? Gdyby Germanik zdecydował się na walkę? Gdyby ktoś z generałów ogłosił się cesarzem? Gdyby w prowincjach wybuchły bunty? Nikt tego nie wie. Pierwsza sukcesja przebiegła spokojnie, ale to nie znaczy, że system jest stabilny. To znaczy tylko, że miał szczęście. Prawdziwy test przyjdzie później, kiedy Tyberiusz będzie przekazywał władzę Kaliguli. Kiedy Kaligula zostanie zamordowany, a na tron wstąpi Klaudiusz. Kiedy Neron popełni samobójstwo, a imperium pogrąży się w wojnie domowej. Ale te kryzysy są jeszcze daleko. Na razie system działa, a precedens ustanowiony przez Augusta staje się wzorcem dla przyszłości. To, co wydarzyło się w roku czternastym, ma wielkie znaczenie wykraczające daleko poza granice Rzymu. Po raz pierwszy w historii udaje się pokojowo przekazać władzę absolutną. Wcześniej władza przechodziła przez podbój, zamach stanu, rewolucję. Aleksander Wielki umiera i jego generałowie dzielą imperium. Cezar zostaje zamordowany i wybucha wojna domowa. Galia jest podbijana, ale nie dziedziczy się jej tronu. August zmienia te reguły. Pokazuje, że władza może być dziedziczona jak zwykłe mienie. Że można być cesarzem nie przez własne osiągnięcia, ale przez testament poprzednika. To rewolucja w sposobie myślenia o władzy.
Cesarstwo przestaje być osobistą własnością cesarza. Staje się instytucją, która może istnieć niezależnie od konkretnej osoby. Model ten rozprzestrzeni się na cały świat. Konstantynopol będzie naśladował Rzym. Frankowska dynastia Merowingów przejmie rzymskie wzorce. Nawet odległe Chiny czasami będą próbowały pokojowo przekazać władzę. Ale również Cesarstwo Rzymskie będzie czerpało z tego wzorca przez wieki. Trajan adoptuje Hadriana, Hadrian adoptuje Antoniusa Piusa, Antonius Pius adoptuje Marka Aureliusza. Każdy z nich użyje modelu stworzonego przez Augusta. Nawet wtedy, gdy system się złamie, po śmierci Kommodusa, po samobójstwie Nerona, kolejni cesarze będą próbowali go odbudować. Wespazjan ustanowi dynastię Flawiuszów. Septymiusz Sewer utworzy dynastię Sewerów. Dioklecjan wprowadzi tetrarchię, ale opartą na zasadach adopcji. Model Augusta okaże się tak skuteczny, że będzie przeżywał nawet upadek imperium. Cesarze bizantyjscy będą go stosować przez następne tysiąc lat, a kiedy Konstantynopol upadnie, Moskwa ogłosi się trzecim Rzymem i wprowadzi system carów. August stworzył nie tylko imperium, stworzył sposób rządzenia, który przetrwa tysiąclecia. Rok czternasty kończy się spokojnie. Tyberiusz jest cesarzem, Rzym funkcjonuje normalnie. Ale dla historyka ten rok ma znaczenie fundamentalne. To moment, w którym teoretyczny system staje się praktyką, kiedy eksperyment Oktawiana Augusta przechodzi pierwszy test. Sukcesja pokazuje, że Cesarstwo Rzymskie nie jest tylko osobistą własnością Augusta, że może funkcjonować jako instytucja, że władza może być przekazywana spokojnie, bez rewolucji i wojen domowych. To osiągnięcie, którego nie doceniamy dostatecznie. Przez tysiąclecia była to historia przewrotów. Król umiera, wybucha wojna o sukcesję. Cesarz zostaje zamordowany, imperium się rozpada. Dynastia się kończy, zaczyna się chaos. August zmienił te reguły. Pokazał, że można inaczej, że władza może być stabilna, przewidywalna, dziedziczna. Oczywiście system nie jest doskonały. Będzie miał swoje kryzysy, załamania, ale podstawowy wzorzec ustanowiony w roku czternastym przetrwa. I to jest prawdziwe dziedzictwo Augusta. Nie tylko podbił pół Starego Świata, nie tylko stworzył imperium, stworzył sposób rządzenia, który będzie służył ludzkości przez wieki. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw ocenę i napisz komentarz, a także zasubskrybuj kanał, aby nie ominąć kolejnych odcinków. Do usłyszenia następnym razem.